U mnie też się już zaczęło, a właściwie było od zawsze. Zapominanie imion i nazwisk, dat urodzenia dzieci. Pisze sobie podmiot liryczny i nie pamięta, jakim jest autorem, sentymentalnym czy brutalnym, wyrozumiałym czy zarozumiałym. Z dnia na dzień, z wiersza na wiersz, zbliżam się do ciebie, matko, chorobo moja ukochana, genetycznie zakodowana. Z dnia na dzień, z wiersza na wiersz, zbliżam się do ciebie, matko, chorobo moja ukochana, genetycznie zakodowana. Za grzechy którego przodka w papę, gdy się go spotka, nie wiedział, że pozmienia kolejne pokolenia. Myślał może, że broi na własny nieużytek. To było bardzo, bardzo grubymi nićmi szyte. Popsuł odwieczny zapis, coś z kodu wyleciało, zakręcił nie w tę stronę i nikt nie wyjdzie cało. Z dnia na dzień, z wiersza na wiersz, zbliżam się do ciebie, matko, chorobo moja ukochana, genetycznie zakodowana. Z dnia na dzień, z wiersza na wiersz, zbliżam się do ciebie, matko, chorobo moja ukochana, genetycznie zakodowana. Ja chciałbym to odkręcić i wyprostować zwoje, lecz tonę w niepamięci i się o wnuki boję.